Że nie będzie sałaty chciał jeść figę. I on wie, co dobre, chłopak. Tak fajnie łapie, nie?
Ciekawe, czy to chłopak, czy dziewczyna.
Żółwi to.
No, ale buzię otwiera. To duży kawałek, ojoj. Ale porodziłam sobie. Lubię takie coś.
Wybredny, co? O.
Fajny jest, nie?
Byle co nie będę jadł.
Trzymaj. Ostatnio całą wrąbał.
Ale co drugi dzień. Wystarczy mu, widzisz, na 48 godzin. Kto cię będzie karmił, jak my pojedziemy? Trzeba karteczkę zostawić, że figami karmić.
Mhm.
Ten miąższ mu smakuje. Środkowy.
I nie idzie. Widzisz, że wie, że dostaje. Nie idzie dalej. Siedzi sobie w miejscu.
Tylko nie dziabnij mnie.
<laughs>
Nie, stworzenie, nie.
Fajny jest.
Tak. Kolego,
Weź to na talerzyk, bo to jest ta część górna.
jak cię nazwiemy?
Figuś.
No.
Figuś.
Bo jak lubi figi.
Trzymaj. Nie, delikatnie bierz. Nawet żółw to w odruchu obronnym, jak go podnosisz do góry, to chowa głowę i te.
No.
I odnóża.
Ale śmieszny język.
Bo jeszcze, a nie widziałeś, bo tak sobie łapą bierze, jak mu za dużo gdzieś
A ten nic.
Aha.
wystaje. Języczek jaki ma różowy.
Tak, tak.
Widziałaś ten
A! Za mocno!
<laughs>
Mistrzu! Nie tak strong. Tym dziobem. Byś mogła filmik nagrać.
Nagrywa właśnie.
Nagrywa. A już później jak już nie chce?
Trzymaj jeszcze.
Mhm, już się odwraca, widzisz, już będzie szedł teraz za chwilę.
To po prostu odchodzi. Już mówi, że jest prawie full.
Tak.
Nie, patrz.
O, widzisz? Widzisz?
Skubany. Dobry.
Jeszcze raz mu spróbujemy dać. Nie?
Nie, nie chcę.
Nie, nie, ty widziałaś.
Proszę bardzo, zjadł pół.
Dobry jest, nie?
Tak.
No.
Idzie i teraz, gdzieś idzie.
I teraz go wypuścić trzeba.
A ciekawe, jak ty wyjdziesz to teraz.
No, trzeba go wypuścić, no.
Tędy wyjdzie, tak.
No,
Nie wiem, czy pójdzie.
to jest droga.
I patrz, ale patrz, on zobaczył, że chyba mu odsłoniłaś, Irena.
Właśnie, to wywiesisz tą ścierkę potem.
Patrz, jak zapierdziela.
Ale może tu pójdzie, zobaczymy.
Nie, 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 nie. Chyba idzie tam.
Ty mądralu. Jest niezdecydowany, nie wie.
Tak.
Po moich nogach pójdzie.
Tędy idzie.
No dawaj, zobaczymy.
Jednak.
Nie, tak, bo tam nie ma człowieków. Może lepiej tam pójdę.
Co, ja pójdę dzwonkiem, zadzwonię do tej Matei, żeby on nam te pojedyncze kobry podała.
Mhm. Mhm.
Widzę, że macie nowego tego kumpla.
Siadła na drodze, powiedz. Pójdzie z powrotem pewnie. Albo tutaj pójdzie ten żółwik. Ciekawe, gdzie on mieszka. Gdzieś tu na działce pewnie mieszka.
No nie. Gdzieś tu mi się zdaje, że na działce mieszka, wiesz?
No. Ja pierdolę.
Ile myślisz, on może mieć? Ile takie żółwie żyją długo? On, żółwie są takie długowieczne, nie?
Długo żyje. Tak. Słońce pójdzie. Na prawo pójdzie. Ciekawe, gdzie pójdzie. Zaraz zobaczę.
On stamtąd przychodził, wiesz?
Tam?
Ostatnio go tam przy was widzieliśmy.
Do cienia. Się.
Teraz pójdzie na płytki, bo mu stała. A chociaż nie, ciebie tu nie było.
No to wygodniej przecież.
Ale w cień idzie, nie?
Tak.
No, żeby widzisz, żeby cieniem iść, a nie słońcem. Co będzie się nagrzewał?
She sleep under.
Aha.
Okay? Do you have?
Yes.
Because I take her on the night and she would like two simple, not one big or
Ah, hi, hi, hi. Two. Yes, yes, I know.